Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Ramosik Games, i dzisiaj nagramy sobie odcinek, gdzie prawdopodobnie albo Karla, albo Bibi wbijemy na 15 rangę. O, bo na Karlu mam właśnie 238 pucharków, a na Bibi mam 230. Więc może zagrajmy na razie Bibi na Brawlballu, bo według mnie to jest najlepsza postać na Brawlballu. Według mnie oczywiście. Wy możecie inaczej sądzić, możecie pisać w komentarzach, kto dla was jest najlepszą postacią na Brawlballa. Tutaj próbujemy to wygrać. Kurde, zginąłem, bo mnie Frank zabił. Ale myślę, że ta Penny może obronić na luzie. Uff, ledwo co to obroniłem. Dobrze, że miałam ulta. W sumie ult mi nic nie dał, ale te odpychnięcie jakie jest kozackie u niej. Dobra, zabiłem. Pięknie. Teraz Penny dobrze tam Barleya zabiła. Ja tu postoję w krzakach, niech mi ktoś może poda. Jakiś lekki lag był. Nie wiem, czy to czuliście. Wy na filmiku. Zaraz potem zobaczę. Na nagraniu ja dopiero zobaczę. Kurczę, mogło tam ją trochę walnąć ta piłka, ale to nic. Gramy dalej. Na razie 0-0. Kurczę, myślałam, że zdążę. Ale tak zabiłem go. Nie. Penny zabiła. Nie wiem, komu lepiej idzie, chyba dla przeciwnej drużyny, ale mamy szansę tu wygrać. Jak ta Penny teraz dobrze? Teraz mam tego Franka. Kurczę, zginąłem. Troszkę tam ich za dużo było, a mi nikt nie pomógł. No ale trudno. Ktoś nas obserwuje, nie wiem kto to. To załapało mnie naprawdę taki ma daleki dystans, nie wiem, bo sorry, ale nie mam Franka jeszcze. Brakuje mi właśnie jego jako epika i mitycznego Tary tylko, no. No i czterech legend. Ja nie mam farta do legend, naprawdę. Dobra, lecimy teraz z piłką. Mam nadzieję, że coś gramy. I podaliśmy źle troszkę. Ale jakby ten Colt... Kurczę, troszkę źle to kopnął, ale może będzie dogrywka. W dogrywce wszystko możliwe, ale tu chyba Penny nasza awczy z naszego teamu. Ja zabiłem Barleya, jest jakaś szansa. Jest szansa.
Kurczę, będzie dogrywka i nie wiem, czy to w dogrywce, ale może coś zrobimy w dogrywce, żebyśmy wygrali, a nie zremisowali. A co gorsza porażka, to już by było bardzo źle. Jakby była porażka. To już nie chcę sobie myśleć, co by było. A czy strzelę gola? Tak, strzeliłem gola. Możemy sobie zmienić nick na Ramosik właśnie, bo ten GG to tak przypadkowo mi się kliknęło GG. No, to właśnie już będę zmieniał. O, zaraz będziemy mieć, tak mówiąc, będziemy mieć skrzyneczkę. O, zaraz. Jak będziemy jeszcze mieć dwa tokeny, to znaczy będziemy mieć dwa gwiezdne żetony, to będziemy mieć beatboxa, więc mogę tak nagrać odcinek z openingu mini, ale openingu, że jeden beatbox i dwa może małe skrzynki, bo za 54 minuty będzie 22. Wy pewnie jak będziecie to oglądać, to już będzie po 22, czy tam kiedy wy to będziecie oglądać, bo ja to pewnie zaraz wstawię i dobra. Ustawienia. Przewodnik pomoc. Zmień imię. Za darmo. Ramosik. R, A, M, O, S, I, K. Ramosik. Tak jest Ramosik. Ramosik. Y, O, T, U, B, E. R, A, M, O, S, K. Albo Ramosik. K. Tak? Ramosik. Y, T. Ramosik Y, T. Imiona nie pasują do ciebie. Spróbuj ponownie. Ramosik. Y, Y, O, T, U, B, E. YouTube. Y, O, T, U, U, B, E. YouTube. Wpisz potwierdź. Ciśnij, aby zakończyć proces. P, O, T, W, I, E, R. Oj, sorry. Gdzie? Chyba tak jest. No dobrze. To jeszcze jest. Z dużej litery naprawdę. No dobra. Tutaj. P, O, T, W, I, R, Potwierdź. Ok. Twoje imię zostało zmienione. Ramosik YouTube. YouTube. No dobrze. No dobra, to teraz myślę, że znów sobie zagrałem Brawlballa, bo dobrze mi poszło w tamtej rundce. Dobrze. O, taki nick ten długi w miarę. O, tam mają awkę troszkę słabo z ich strony. Nie zazdroszczę im, ale dobrze. N, Z, C, B, S, B strzela gola. Dobra. Próbujemy tak od boku zajść i to było dobre. Tak, to było dobre. Przez to strzeliliśmy gola, tak. No. I wygraliśmy. Ja nie byłem niestety gwiazdą gry, no ale dużo tam nie zrobiłem, chociaż jednego gola strzeliłem. No. Skrzyneczka będzie. Chcecie otworzyć? Dobra, otwieramy. Punkty do tika. Szkoda troszkę, że nic nie dobra. Dobra, zagrajmy sobie Klęska czy urodzaj, mapa na solo. I zagrajmy teraz Karlem może. Tak dla odmiany. Karl, Bibi. Dobra, tutaj też jakiś Karl obok. Kurde, tutaj, sorry, że tak się zacząłem, no ale zginąłem. No, zginąłem. Szkoda. No, czekajcie, ja tylko pójdę na chwilę tam do pokoju i to będziecie wszystko wiedzieć po prostu. Dobra, już wracam. Ja musiałam za bardzo odpowiedzieć, żeby był cicho. No i dobrze. Tam troszkę słabe miejsce zajęliśmy, więc powtórzymy gierkę, tylko oby teraz tak nie było. Dobra. Tu Rosa obok mnie, Bibi, czy ona czy nie, szkoda, bo bym miał darmowego cubesa. Jak miał Karlem najlepiej o taką w ścianę uderzyć, bo jak to, bo wtedy mu się odbija ten młot i szybko ma kolejny pocisk.
Oj, kurczę, znów jakoś słaby jestem tym Karlem. Nie wiem, czy dalej nim grać. Na razie zostawmy może go, bo jakiś dzisiaj jestem słaby Karlem, tak to dobrze grałem. Jakoś dzisiaj słaby jestem. Tyle pucharków, tyle star pointsów. Może właśnie coś można kupić ze star pointsy. No, możemy kupić, ale chyba Colta w sumie na razie nie chcę. Tutaj takie skiny. O, właśnie wam pokażę takiego skina fajnego. Tutaj do Jessie właśnie mam takiego mam do Jessie. Mam skina też do Shelly. I chyba tyle. Nie, jeszcze mam do Piper za Star Points skina różowa Piper. Ona też jest fajna. W sumie możemy nawet nią zagrać na tej mapie. Może trochę nie pasuje, ale zagram sobie. Dobra. Mortis jest. Niszczymy sobie skrzyneczkę. 1600 zadaje. Nawet fajne obrażenia, ale to z daleka, z blisko dużo mniej. Jest tak pewnie niecały 1800. To nie? O, Tik tu jest. Można? Ja, żebym chociaż raz go trafił. Tylko to tak trudno, wiecie. Piper, Tik na środku w krzakach. Troszkę trudno. Oj, teraz muszę uciekać, bo mam mało strasznie życia. Uciekam, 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 uciekam. Ty, zabiłem go? Nie, jaki nie fart. Ty, przepraszam za lekkie lagi. Dobrze. No. Minus 0. Kim by tu zagrać? Dobra, czy tu wczytało się? Może w to zagrajmy. No, dawno w to w sumie nie grałem. Mam zdobytego tamtego zwierzęta, no ale nie grałem. No sobie Gina może. Albo nie, Poco. Poco. Poco lubię. Mam na 10. randze, lubię nim grać. I na 5. mocy. Lubię grać Poco, bo on jest taki spoko. <laughs> Poco jest spoko. Rymuje się. No. Piszcie, czy dla was też Poco jest spoko. No bo i tutaj Piper, myślałam, że ona awczy, ale niestety chciałbym obić tego Broka, może nawet zabić, ale nie. Zabić się nie da, bo on też mu się odnawia życie. Sorry, że takie lekkie lagi, ale właśnie mam taki <laughs> dosyć słaby ten necik. No i właśnie zginęliśmy. Dobra, na tym będziemy odcinek już kończyć. Co? Zrobiliśmy trochę pucharków. Pokazałam wam różne rzeczy. No, skończymy ten odcinek. No dobra. To cześć.